W życiu każdego droniarza przychodzi chęć, by spróbować nieco bardziej wymagających lotów, aby poczuć tą adrenalinę, szybkość i zwinność, którą dają drony FPV. FPV, czyli First Person View, to loty, gdzie pilot drona widzi obraz na żywo przekazywany z drona do swoich gogli. Drony FPV są zdecydowanie szybsze niż standardowe drony. Wykorzystywane są do wyścigów, do akrobacji i do szybkiego, filmowego, dynamicznego latania. Mają lżejszą i bardziej kompaktową budowę, a prawdziwi fani modelarstwa potrafią sami skonstruować i złożyć takiego drona. Możemy sobie złożyć dużego drona z dużymi śmigłami, z dużą baterią do tak zwanych lotów long range, czyli po prostu loty dalekodystansowe. Lub możemy sobie złożyć małego dronisia z małymi skrzydłami, który świetnie nadaje się do akrobacji i lotów freestyle'owych. Drony FPV w większości pozbawione są czujników i funkcji autonomicznych, natomiast firma DJI zrobiła wyjątek, zrobiła tak zwaną hybrydę drona, gdzie możemy latać prawie jak normalnym dronem, ale głównie latamy jak dronem FPV. Mowa tutaj o Avacie 2. Jeśli chcecie zobaczyć filmik o Avacie, tutaj na górze wyświetla Wam się karta, proszę zobaczcie. Dronem FPV lata się zupełnie inaczej niż standardowym dronem. Chcemy zrobić fikołka, robimy fikołka. Chcemy lecieć pionowo w dół, lecimy pionowo w dół. Mowa tutaj o trybie manualnym, gdzie mamy pełną kontrolę nad ruchami drona. Za co odpowiadają ruchy na kontrolerze. Lewa gałka na kontrolerze to jest sterowanie mocą drona i obrotem drona, czyli dajemy na maksa w górę, dron leci do góry, na maksa w dół, dron opada. Jeżeli dajemy na boki, dron się obraca prawo, lewo w takim położeniu. I pamiętajcie, że punkt zerowy gazu mamy dopiero wtedy, kiedy gałkę mamy na samym dole, czyli od samego dołu dodajemy gazu. Nie w połowie, tak jak w standardowym dronie, tylko na samym dole. I stąd sterujemy powoli do góry. Prawa gałka odpowiada za ruch przestrzenny drona wokół własnej osi. Czyli jak wezmę drążek na maksa w prawo, to dron zrobi 360 stopni wokół własnej osi. I tak w każdym punkcie. Jeśli wezmę na maksa do przodu, to zrobi fikołka nam do przodu, o tak. Na początku wykonujcie bardzo, bardzo delikatne ruchy drążkami, po to, żeby wyczuć ruchy drona i zrobić sobie pamięć mięśniową. Bardzo ważną kwestią w dronach FPV jest ustawienie gimbala. Normalny dron jak leci do przodu, to leci w takiej pozycji, a dron FPV leci tak pochylony do przodu. Jeżeli dronem FPV chcemy lecieć wolno, spokojnie, to jest opcja dla osób, które się uczą, to ustawiamy sobie kąt gimbala na plusie oczywiście od 0 do 15 stopni, po prostu do góry i wtedy dronik sobie leci spokojnie, pomału, bez żadnych problemów. Natomiast jeśli chcemy lecieć szybciej, to jest tak zwany średni kąt, ustawiamy od 20 do 30 stopni, czyli jeszcze wyżej podnosimy gimbala do góry. Wtedy dron leci szybciej i ten kąt świetnie nadaje się do wyścigów i do precyzyjnych przelotów gdzieś pomiędzy przeszkodami. A dla prawdziwych wariatów jest tak zwany wysoki kąt, czyli od 40 do 60 stopni, praktycznie gimbal jest na maksa w górze i dron w tym momencie jest prawdziwym wariatem prędkości. Ja tak nie latam, raz sobie to ustawiłem i naprawdę dron wtedy jest tak zapierdziela niesamowicie, że to jest ekstra, ale bardzo łatwo o kraksę, więc już trzeba być naprawdę na wysokim levelu latania FPV, żeby latać na takim wysokim kącie. I niektóre drony FPV, w tym Avata, w czasie lotu mają możliwość tego, żeby zmienić sobie pozycję gimbala.
Natomiast w normalnych FPV, typowych FPV składanych, żeby zmienić kąt gimbala, trzeba wylądować, przestawić kamerę i dopiero wystartować. Więc plus dla Avaty, że w czasie lotu po prostu możemy zwiększać sobie ten kąt. Więc na początku ustawcie sobie kąt od 0 do 15 stopni maksymalnie. Zadanie pierwsze obowiązkowe. Jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z FPV, to musicie sobie zrobić loty w symulatorze lotu. Macie taki kontroler, zgrywacie sobie symulator na komputer, podłączacie do komputera i się uczycie, jak się po prostu lata na symulatorze. W symulatorze możecie ustawić moc, wielkość drona, różne tam parametry, ale polecam to zrobić, bo jeżeli w ogóle nie mieliście styczności z dronami, to to jest obowiązkowy punkt. Ja latam na symulatorze Uncrashed, podlinkuję Wam to oczywiście w opisie. Cały czas się uczę, ponieważ też nie jestem specjalistą od lotów manualnych, natomiast tam uczę się jakichś akrobacji, fajnych przelotów, fikołków i dopiero później idę na pustą przestrzeń i uczę się w praktyce. Więc pierwsze loty w symulatorze, drugi lot na otwartej przestrzeni, gdzie nie ma nikogo i nikomu nie zrobicie krzywdy. Bardzo ważną rzeczą w lotach FPV jest przygotowanie kontrolera do lotów, a dokładnie gazu. I tutaj z tyłu trzeba poluzować śrubkę, żeby gaz góra-dół nie wracał na swoje położenie. To jest po to, żeby precyzyjnie wykonywać pewne czynności i manewrować płynnie gazem. Na boki może sobie sprężynować, ale lewa gałka gaz, góra, dół ma nie wracać na swoje położenie. Jak ja sobie manewruję, to tutaj biorę kciukiem i palcem wskazującym, robię delikatne ruchy. Tak nie latam, bo tak mi jest totalnie niewygodnie. Widziałem, że tak niektórzy latają, mi tak jest niewygodnie. Ja wolę tak, wtedy mam precyzyjne wyczucie na kontrolerze. Pamiętajcie, że jeśli chcecie latać dronem FPV, musicie mieć odpowiednie uprawnienia. Do Avaty dwójki wystarczy uprawnienie A1, A3. Możecie zrobić sobie to za darmo na stronie ULC. To jest krótki teścik i musicie zarejestrować drona, zarejestrować siebie, nakleić naklejkę z numerem operatora na drona i każdy lot musicie zgłaszać w aplikacji Drone Tower. Jeżeli latacie w kategorii tak zwanej otwartej w A1, A3, to musicie mieć tak zwanego obserwatora, czyli drugą osobę, która obserwuje waszego drona, żeby to wszystko było według przepisów. Jeśli chcecie oddzielny odcinek na temat przepisów, śmiało piszcie w komentarzu, to coś takiego nagram, bo to jest bardzo, bardzo zagmatwany temat. I słuchajcie, właśnie latamy sobie dronem Avatą 2 i w tym momencie widzicie, dron jest w trybie naturalnym, czyli jak puszczę sobie kontroler, to po prostu dron utrzymuje się w powietrzu. I teraz jeśli chodzi o loty manualne, to widzicie, mam tutaj otwartą przestrzeń i wznoszę się na przykład na początku, wznieście się na te 20-30 metrów, mam 30 metrów i teraz przełączam na tryb sportowy, manualny, nic się jeszcze nie stało. Ustawiam sobie gimbal, ja sobie ustawię te 24 i teraz, żeby przełączyć się tryb manualny, to musimy trafić w te krzyżyki. Więc trafiłem sobie w krzyżyki zielone i już mam tryb manualny. I teraz zobaczcie, jestem w trybie manualnym, mogę się odwrócić O, kalecznie to wyszło, ale zobaczcie, jak cokolwiek się dzieje, straciliście panowanie, klikacie ten przycisk i dron stanął Wam dęba. I musicie znowu przeklikać na tryb normalny, więc jeżeli cokolwiek się Wam dzieje, to tu jest świetną opcją to, że macie ten tryb Oh Shit Button to się nazywa. Przełączę się znowu w tryb manualny. Już mam tryb manualny. I widzicie, ja sobie latam, dotykam opuszkami palców drążków. Tak mi jest wygodniej, nie wyobrażam sobie latać inaczej. I wykonamy sobie powolny przelot. Ja jak latałem pierwszy raz w terenie w manualu, to miałem pełne gacie i dron wylądował w krzakach, bo po prostu to był straszny stres dla mnie, bo wiecie, to jest dużo pieniędzy w powietrzu. Nie oszukujmy się. Avata w tym zestawie to jest 5000, no sam dron to 2. Mam to Care Refresh i tak dalej, ale nie wiem, mam jakiegoś takiego stresa, żeby po prostu rozbić tego drona. No widzicie, to jest takie tempo lotu na tylu stopniach. Lecimy sobie do góry, polecimy nad te drzewka. Już się zaczyna piękna jesień i słuchajcie, latajcie, bo po prostu są przecudowne krajobrazy. Tutaj mamy akurat, u siebie mam bagno, super tereny do lotów właśnie. Nie ma ludzi, jesień już widać. Latam Avatą spokojnie, nie rajcują mnie loty akrobatyczne, freestyle'owe. Każdy woli co innego. Avata też jest taka, że ona nie jest super tak precyzyjna, bo jak raz latałem Nazgulem, to tam jest świetna precyzja, a tu tak już ekstra nie jest. Avatą jest bardzo łatwo latać w trybie manualnym. Cokolwiek się dzieje, klikacie przycisk i to tak naprawdę tyle. Polecimy sobie przy krzaczkach. Wolniutko, na spokojnie. O, i tak wygląda to bagno z góry. Tu mamy taką śliczną kładkę. Tylko że słuchajcie, w ogóle na tej kładce, wokół tej kładki było pełno wody. A w tym roku jest taka susza, że masakra. Tu wszędzie była woda i bagno, a teraz w ogóle nie ma, słuchajcie, nic. Kompletnie nic. Polecimy wzdłuż tej kładki. O, tutaj jest trochę wody, a tu wszędzie sucho.
Ciekawe, czy ten filterek da radę w ogóle, ten ND16. Ale z tego co widzę jest spoko. Nagrywam zawsze, jak nagrywam, to nagrywam w D-Log M, a później sobie dodaję luta i to koloruję. No tu jest, szukajcie właśnie takich miejsc, takich wolnych przestrzeni, polan, żeby sobie potrenować, poćwiczyć, wyczuć te ruchy, żeby mieć pewność później w tym, co robicie, prawda? Ja na przykład jeszcze w trybie manualnym nie umiem przelatywać przez wąskie przestrzenie, boję się, jak mam przelatywać, ale to wszystko przyjdzie z czasem. I fikołek. O, widzicie, to jeszcze to nie są płynne ruchy tego fikołka, ale dobrze będzie. Spróbujemy jeszcze raz. O, i pięknie. Avata na tym pliku HAM trzyma na tej baterii. Rzeczywiście to starcza spokojnie, żeby wykonać jakieś fajne ujęcia. Fakt faktem, szybciej zlatuje ta bateria, ale kurczę, nie ma tragedii. Zobaczcie, ile ja przelatałem, a mam jeszcze 63% baterii. Dobra, lądujemy, nie ma co. Piękne rejony. I jak sobie ląduję, to generalnie nie ląduję normalnie w trybie manualnym, tylko sobie naciskam przycisk, sobie dolatuję i ląduję sobie na ręce. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Wpadajcie na mojego Instagrama kaczorowsky, tam często wrzucam sobie rolki z jakichś lotów. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć. Pa!
Am I even human? I'm not even used to this no more.